Sala konferencyjna Starostwa Powiatowego zgromadziła licznie przybyłych przedstawicieli organizacji pozarządowych, którzy odpowiedzieli na zaproszenie starosty ostrowieckiego Agnieszki Rogalińskiej. Tematem przewodnim spotkania był program współpracy z organizacjami pozarządowymi na 2025 rok działającymi na terenie powiatu ostrowieckiego. O jego założeniach mówiła kierownik referatu Wydziału Organizacyjno-Prawnego Starostwa Powiatowego Marzena Jemielniak. Istotą spotkania były dyskusje oraz wymiana doświadczeń pomiędzy przedstawicielami organizacji pozarządowych.
ZKPF to organizacja, która działa na terenie Ostrowca, ale także powiatu ostrowieckiego. Współpracuje już z jednostkami takimi jak Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze, ale też chce poszerzyć swoje horyzonty i poprzez takie spotkanie możemy zapoznać się z innymi organizacjami, na przykład jak Koło Gospodyń Wiejskich działające na terenie gmin ościennych niż Ostrowiec Świętokrzyski, które pozwalają nam na oprócz współpracy, organizacji różnych wspólnych przedsięwzięć, także na wychowanie naszych harcerzy.
O tym, jak ważna jest współpraca powiatu ostrowieckiego z trzecim sektorem, mówiła starosta Agnieszka Rogalińska.
Myślę, drodzy Państwo, że najważniejszą rzeczą, która tu odbywa się dziś, to konsultacje związane z programem współpracy z organizacjami na terenie powiatu ostrowieckiego na rok 2025. Ta liczba jest organizacji ruchoma, natomiast my cieszymy się, że są na tyle czynne organizacje, które mogą i współpracują, i pracują, pokazują to pracę właśnie w tym trzecim sektorze, który jest niezwykle ważny dla samorządu, bo to właśnie organizacje pozarządowe są tym pomostem pomiędzy samorządami, mieszkańcami i one też generalnie określają potrzeby mieszkańców. Cieszymy się, że dziś odzew jest tak duży. Mamy nadzieję na to, że właśnie przedstawiciele organizacji pozarządowych też będą mieli swoje propozycje do tego naszego programu, bo chcielibyśmy, żeby to nie był tylko dokument, drodzy Państwo, chcielibyśmy, żeby to była czynna wytyczna do tego, w jaki sposób mamy współpracować właśnie z organizacjami na terenie naszego powiatu.
Wśród uczestników spotkania byli także Jarosław Kuba, prezes lokalnej grupy działania Krzemienny Krąg, integrującej organizacje pozarządowe powiatu ostrowieckiego, oraz Marcin Marzec, dyrektor Centrum Rozwoju Lokalnego, które wspiera również podmioty trzeciego sektora.
No przede wszystkim wspieramy doradczo, zarówno pod kątem osoby w ogóle, które chcą powołać organizację, które nie wiedzą, czym to się je, czy nie wiedzą nawet, czy jaką formę wybrać, czy to ma być stowarzyszenie, czy to ma być fundacja. Wspieramy też pod kątem już założenia procesu zakładania organizacji, czyli opracowania statutu, zgłoszenia do KRS-u, no i potem na bieżącym już etapie realizacji działań, czyli tak naprawdę pomagamy przy Też środków finansowych, pomagamy wypełniać wnioski w zakresie pożytku publicznego, pomagamy rozstrzygać kwestie formalno-prawne, mamy też możliwości doradzania, ponieważ realizujemy taki, nazwijmy to umownie, projekt z gminą CWISE, czyli Centrum Wspierania Inicjatyw Społeczno-Ekonomicznych, gdzie mamy też dyżury prawnika.
Spotkania z przedstawicielami organizacji pozarządowych mają być stałym i cyklicznym elementem w pracy Zarządu Powiatu Ostrowieckiego. Konsultacje dotyczące programu współpracy z organizacjami pozarządowymi potrwają do końca listopada bieżącego roku. W tym czasie podmioty zainteresowane mogą zgłaszać swoje sugestie, uwagi czy propozycje.